Botoks nie działa? Spokojnie, może jeszcze złapie. Przychodzi pacjentka tydzień po botoksie i mówi: botoks nie zadziałał. Wtedy zawsze odpowiadam: botoks potrzebuje czasu. Pierwsze efekty mogą być widoczne dopiero po trzech pięciu dniach, ale pełen efekt rozwija się nawet do czternastu dni. To, jak szybko zadziała, zależy od metabolizmu pacjenta, indywidualnej reakcji mięśni oraz miejsca i dawki. Dlatego pierwszą ocenę robimy po około dwóch tygodniach, nie wcześniej. A jeśli coś wymaga korekty, to wtedy decydujemy, czy i gdzie coś dołożyć. Nie ma sensu podejmować decyzji po trzech dniach od pierwszego podania, a tym bardziej dokonywać korekty po takim czasie z uwagi na duże ryzyko skumulowania dawek i nieprzewidzianego efektu. Daj botoksowi czas, żeby zadziałał. Nazywam się Kinga Augustynowicz i jestem lekarzem medycyny estetycznej. Jeśli planujesz botoks lub coś Cię niepokoi po zabiegu, zapraszam na indywidualną konsultację do BraniborskaClinic.